Kiedyś do naszego domu jezuickiego tutaj w Gdańsku przychodzi taki pan, tam coś zgubił, czegoś szukał u nas w kościele i mówi mi w pewnym momencie: ojcze Pawle, coś ważnego mam do powiedzenia. Niech ksiądz poprawnie odprawia tę mszę świętą. Jak ksiądz mówi słowa Jezusa, ciało moje, krew moja, to niech ksiądz nie patrzy w ten mszał. To są najważniejsze słowa, które są podczas mszy świętej dla księdza. Niech ksiądz patrzy w hostię, niech ksiądz patrzy w ten kielich, a nie w ten mszał. To są najważniejsze słowa Jezusa na tej mszy świętej. <laughs> To była taka trochę dziwna dla mnie sytuacja. Ja jakby doceniam jak szczerość tej osoby i tego pana, jego zatroskanie o moją drogę gdzieś tam wewnętrzną na mszy świętej, ale wiecie coś, co sobie zadałem wtedy, czy pytanie, które sobie zadałem wtedy, czy z tej okazji, to było takie, co jest tak naprawdę najważniejszym momentem dla mnie podczas mszy świętej? Bo muszę szczerze powiedzieć, że msza święta, od kiedy jestem księdzem, od kiedy mogę ją odprawiać, to jest coś dla mnie po prostu niesamowitego. Niesamowitego. Ale czy jest tak, że to jest dla mnie najważniejszy moment mszy świętej? Myślę, że nie. Myślę, że nie. Myślę, że taka rzecz, która dla mnie osobiście, która daje mi najwięcej pociechy, i to Wam szczerze muszę przyznać, że to jest takie odkrywanie całego, jak to dobrze ująć, niesamowitego bogactwa tekstów liturgicznych. To jest, no wiecie, to są w ogóle jakieś kosmiczne rzeczy, jak tak sobie człowiek uświadomi, co tam naprawdę się dzieje. Jest czwarta modlitwa eucharystyczna, która ja ją często gdzieś tam powtarzam studentom, a która jest po prostu niesamowita. Spraw, modlimy się o Ducha Świętego, Duchu Święty spraw, aby wszyscy, którzy będą spożywali ten sam chleb i pili z jednego kielicha, zostali przez Ducha Świętego złączeni w jedno ciało i stali się w Chrystusie żywą ofiarą ku Twojej chwale. No Boże, to jest coś niesamowitego. Wszyscy, którzy będą spożywali ten chleb, będą złączeni w jedno ciało. Tak jak modlimy się o Ducha Świętego, żeby przemienił chleb w ciało, tak żeby jak się modlimy, żeby Duch Święty przemienił wino w krew, tak samo modlimy się, żeby wszyscy byli przemienieni w ciało Jezusa, żeby stali się prawdziwym ciałem, prawdziwym Kościołem. Zobaczcie, to tekst mszy świętej to nie jest jakaś poezja, którą się recytuje, ale to jest taka głęboka, niesamowita modlitwa. Inna modlitwa eucharystyczna, wiecie, to jest modlitwa bodajże, druga modlitwa eucharystyczna o tajemnicy pojednania, gdzie padają niesamowite zdania. Tam się bardzo dużo mówi o tym, w jaki sposób poszukiwać pojednania. I która, ja myślę, że jak się ją dobrze przeczyta, a człowiek ma problem z pogodzeniem się z innymi, jak się człowiek w nią wgryzie, jak się zagłębi, weźmie ją na modlitwę, to Pan Bóg będzie mówił, w jaki sposób się pojednać. Mówi ona między innymi tak. Szczere szukanie pokoju gasi spory, miłość zwycięża nienawiść, pragnienie zemsty ustaje przez przebaczenie. Szczere szukanie pokoju gasi spory. Już szukanie pokoju gasi spory. To nie jest tak, że ja najpierw muszę wygasić spór, aby mieć pokój. Ja muszę poszukiwać pokoju po to, żeby spór ugasić. Kiedy trwam w nienawiści, to mogę być przekonany, że nienawiść zwycięża, że nienawiść, zło jest górą. A tymczasem okazuje się przez pojednanie, że to miłość zwycięża nienawiść. Że moje pragnienie zemsty, kiedy jestem pragnienie zemsty, czyli tego, że jestem poszkodowany, ktoś mi wyrządził krzywdę i ja chcę się odpłacić, to to pragnienie zemsty ustaje. Ustaje przez przebaczenie. Że przebaczenie to jest wolność, bo coś, co nie jest najgorszego w złu, w cierpieniu, które się dzieje w naszym życiu, to jest z jednej strony doświadczenie, właśnie doświadczenie zła, doświadczenie krzywdy, ale potem niewola. Niewola względem tego, który mnie skrzywdził. Przez przebaczenie ja się uwalniam od niego. Uwalniam się ostatecznie od wszystkiego, co złego zostało mi wyrządzone. O ostateczności uwalniam się też od pragnienia zemsty. Pragnienie zemsty ustaje przez przebaczenie. Wiecie, to tak naprawdę można by wziąć każdy fragment Mszy Świętej, wgryzać się, jak on jest niesamowicie piękny, jak on ciągnie do Pana Boga. Ja nawet sobie wynotowałem ostatnio. To jest, słuchajcie, co niedzielę są przewidziane inne fragmenty, inne modlitwy, tak zwana kolekta, modlitwa nad darami, czy modlitwa po Komunii Świętej. W 20. niedzielę zwykłą, między innymi ksiądz modli się tak. Daj nam dziedzictwo, które przewyższa wszelkie pragnienia. Daj nam dziedzictwo, które przewyższa wszelkie pragnienia. Jak ja sobie pomyślę o moich wszystkich pragnieniach, jak bardzo bym był szczęśliwy, gdyby one zostały spełnione. Jak bardzo bym był szczęśliwy. A to, o co się modlimy we mszy świętej, to modlimy się o dziedzictwo, czyli coś, na co ja nie zasługuję, co jest własnością mojego Ojca, co jest własnością nie moją, co ja mogę tylko i wyłącznie dostać. Daj nam dziedzictwo, które jest nieskończenie większe niż wszystkie nasze najbardziej śmiałe pragnienia. Takie dziedzictwo, w którym ja już nie będę głodny, nie będę spragniony, będę w końcu spełniony, będę mieć takie poczucie, że wszystkie moje Że wszystkie moje potencje, wszystkie moje umiejętności, wszystkie moje talenty eksplodują całą ferią barw. I mało tego, że ja jestem w stanie pomyśleć o tych rzeczach, ale jestem świadomy, że to, co na mnie czeka, jest o niebo większe od tego, co jestem w stanie nawet sobie pomyśleć. Daj nam dziedzictwo, które przewyższa wszelkie pragnienia. Zobaczcie, jak się człowiek wgryzie w mszę świętą, jak się wgryzie w teksty liturgiczne, to to go niesamowicie ciągnie od razu do Pana Boga. Dlatego msza święta, sprawowanie Eucharystii jest moją naprawdę wielką radością.